Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kręcę z ręki. E, tak często bywa, że lubimy sobie życie e, utrudniać, więc e, <laughs> pokazuję Wam coś zupełnie nowego. Tak, pamiętacie te dziury techniczne? One istnieją, tak? Jest tutaj dziura techniczna, ale została ona e, tutaj zapchana. E, nie ma już tej dziury. Tak samo, moi drodzy, pod tym drugim oknem, e, gdzie mamy tutaj właśnie to drugie pięterko, również ta dziura została zapchana. I ktoś mógł powiedzieć, no dobrze, i co teraz? Jak dalej? Co tutaj się będzie działo? Dlaczego tak wymyśliłem? Tutaj akurat mam lampę, więc wam pokażę, jak to wygląda od spodu, jak to wymyśliłem. Mianowicie postanowiłem sobie z tą dziurę zrobić zamykaną i otwieraną. Tam z tyłu są takie uchwyty, na nie zakładam tą, tą sklejkę, na którą jest przyklejony styrodur, i tutaj mam zasuwki, którymi mogę, które mogę oczywiście otworzyć i tą dziurę na powrót zrobić otwartą. W kolejnych scenach powie, pokażę Wam, jak tutaj chcę to wykończyć. Przede wszystkim e, wykorzystam jakąś trawę, tutaj muszę dokończyć ulicę, być może tutaj będzie jakiś właśnie e, część miejska, ale to jeszcze nie będę zdradzał wszystkich tajemnic, tak jak i tam. Mam ideę, aby wykorzystać tą, e, ten dworzec kolejowy, który wcześniej e, właśnie mm, no, miałem na innej makiecie, tak jak pamiętacie. On sobie został. Być może właśnie on sobie tutaj będzie gdzieś w tym miejscu. Także nie wiem, czy materiał, który nakręcam, będzie tylko zapowiedzią tego, co tu będę robił, czy też po prostu w tym materiale pokażę Wam wszystko, ale niemniej jednak żegnam się w tej scenie i do zobaczenia w, w kolejnej scenie lub w kolejnym odcinku. Cześć! Tak wyglądają te tak zwane zaślepki do kanałów technicznych. Z góry to jest wszystko ładnie równe, ale z dołu, w do, z dolnej części to wszystko musi mieć ręce i nogi. Tam, gdzie są te wszystkie takie właśnie elementy, które trzymają. I są też to odpowiednio powycinane, tak aby później równo pasować na górę. Zostało to wstępnie pomalowane. Teraz będziemy działać na, w temacie infrastruktury właśnie tego, aby była jak najbardziej prosta, aby łatwo było wkładać i zdejmować właśnie te tak zwane zaślepki do, do tych właśnie miejsc, kanałów technicznych, czy jak to nazwać, dziur technicznych. Jeszcze tak szybciutko Wam tutaj tylko pokażę, jak wyglądają właśnie te dziury techniczne. E, tak, ostatnie tak jakby rzut, to jest ta właśnie dziura tutaj po prawej stronie i już tutaj Pokazuję Wam tą dziurę po lewej stronie. Tak, widzieliście je już wstępnie właśnie za, e, załatane e, tymi sklejkami fibranami. Teraz widzicie odkryte, widzieliście pomalowane. I cóż, także ostatni rzut oka i kolejna scena oczywiście będzie w temacie, jak zagospodarowałem właśnie te zaślepki do tych dziur technicznych.